Polen! Händer! Hej! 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 Hej!
Witajcie, z tej strony Xavier.
I Wrona.
Dzisiaj e, zrecenzujemy grę Total War e, Rome. E, jest to trzecia część tej serii. E,
Produc- Producentem jest Creative Assembly,
e, wydawcą jest Activision.
a dystrybutorem C D Projekt.
E, gra została wydana piętnastego sierpnia dwa tysiące czwartego roku. E, I są dwa oficjalne dodatki do tej gry. E, jest to Aleksander, kampania Aleksandra i Inwazja Barbarzyńców, tak z tłumaczenia na polski.
A my się skupimy na zwykłej podstawce, czyli Roma.
Na początku standardowy jest samouczek, ale w grze są także e, części historyczne, w których możemy rozegrać bitwy historyczne i to są zazwyczaj tylko bitwy taktyczne, ale cała kampania zawiera e, część strategiczną, czyli mapę i mamy, e, robimy to, co nam się żywnie podoba. Oczywiście ekonomia i wszystko musi zgrać ze sobą. E, I druga to jest taktyczna, czyli na mapie bitwy.
No i teraz przejdźmy do grafiki.
E, Grafika jest, że tak powiem, na dwa tysiące czwarty rok, ale nie jest aż tak brzydka jak na przykład w Medievalu.
Jedynce, nie mówimy o dwójce.
Tak.
W ogóle został wprowadzony pierwszy trójwymiar, pełny.
Tak.
Tego nie było w poprzednich dwóch odsłonach.
No i pole bitwy wygląda dobrze, jednak kiedy przybliżymy, to trochę widać pogorszoną grafikę.
Widać te stare lata, nie?
Je-, jednak to jest, skupiamy się bardziej na tym, jak widzimy z góry, ponieważ no, nie przyda nam się właściwie z bliska, chyba że chcemy zobaczyć, jak w aleksandryjskim długie piki wbijały się w, w przeciwników. No ale to jest zbędne.
No, teraz do dźwięku przejdźmy.
Dźwięk jest dobry.
Tak, bardzo dobry. No, moim zdaniem bardzo mi się podoba. Wprowadza do tego klimatu.
No, fajny i w ogóle.
No, to nie są jakieś tam beznadziejne piosenki, przez które musiałbym ściszać dźwięk, bo mam ich dość.
No, oczywiście, jeśli chodzi o samą rozgrywkę, na przykład na polu bitwy, yy, są morały.
Mm, oczywiście nie ma tego jakoś specjalnie wyszczególnione, ale nasi żołnierze dobrze się czują, jeśli za nimi jest dowódca, który pogania ich do bitwy. Yy, tak, zbiera.
Zbiera tych ludzi i tam mówi, jeszcze wygramy to.
Mm, tak, właśnie. W czasie bitwy mogą nam niektóre jednostki pouciekać, ponieważ się przestraszą, na przykład Indii, yy, który biegnie na cały oddział, biegnie sobie. Yy,
No dobra, no. Nie rozkręcaj się. Po prostu twórcy postawili wszystko na jedną kartę i uznali, że taki gameplay bardziej za rozrywką niż za grafiką będzie ta gra.
tak. Yy, jeśli chodzi o mapę strategiczną, to jak mamy tam ekonomię, no to
Początkowo wybieramy w ogóle z trzech frakcji.
tak, yy, jest tam Rzym, Egipcjanie, no nie.
Ród Juliuszów, Brutusów i Scypionów.
Właśnie.
Później możemy odblokować kolejne.
Yy, można także odblokować, yy, których nieoficjalnie odblokować się nie da, ale da się za pomocą yy, sterowania w, no już poza grą. Można sobie to w sterownikach zmienić. Yy,
I możemy poprowadzić wspaniałych Spartan po stronie Grecji.
lub senat. Tak, każdy o tym, żeby zmierzyć ten senat, bo wkurza nas.
A jeśli chodzi o cenę tej gry,
Yy, ja bym to wycenił na trzydzieści złotych.
no ja tak samo, bo to jednak jest stara gra, a pewnie nie będą takie drogie teraz. Więc tak, grafikę damy ocenę sześć plus, zgadza się.
Mm. Zgadza.
Muzykę, dźwięk.
Muzykę, dźwięk, no dam dziewięć na dziesięć.
I jakoś do ceny to moim zdaniem twarda dziewiątka powinna być, albo osiem i pół.
No, to tak damy dziewięć, niech będzie.
Niech będzie ta dziewiątka.
Ogólna ocena to będzie średnia szybko wyszła.
osiem i pół jakoś, bo daliśmy dwie dziewiątki i sześć i pół.
A co grafikę nie daliśmy nic.
Grafika dostała sześć.
Szóstkę chyba, czyli gdzieś będzie osiem, siedem i pół.
osiem.
To damy siedem i pół, dobra, siedem, siedem przecinek siedemdziesiąt pięć.
No i to niech będzie twarde. Niech będzie siedem plus.
Dobra, będzie siedem plus, yy, tyle można powiedzieć. A zapraszamy teraz jeszcze na krótki gameplay i opowiemy jeszcze trochę o tej grze. Total War to symbol specyficznego i gustowego połączenia strategicznej gry turowej z fenomenalnym ujęciem wielkich starć w trójwymiarowym środowisku graficznym, których rozmiar nie ma sobie równych w konkurencyjnych strategiach czasu rzeczywistego. Creative Assembly, twórcy serii Total War, udowodnili swój geniusz już w poprzednich częściach gry i przypieczętowali najnowszym e, Rome Total War, który teraz recenzujemy.
Pierwsze, co się rzuca w oczy, to po uruchomieniu gry, to menu właśnie. Niby nic nadzwyczajnego, ruchome obrazki w tle to przecież nic nowego, a jednak walczące czarne zarysy wojowników na czerwonym tle robią piorunujące wrażenie, które podniecone fenomenalną muzyką świetnie nas wprowadza w klimat świata Imperium Rzymskiego, które właśnie dlatego tak cenimy ten dźwięk. Gra toczy się w dwieście siedemdziesiątym roku przed naszą erą do czternastego naszej ery. Po rozpoznaniu się z tym, co czeka nas w prawdziwej kampanii, otrzymujemy upragnioną możliwość własnoręcznego rozegrania największej w historii podboju Europy. W opcjach kampanii możemy wybrać między innymi poziom trudności całej rozgrywki, jak i oczekiwane przez nas wymagania względem A I przeciwnika podczas bitew. Grę możemy rozpocząć jako jedna z trzech rodzin rzymskich, tak jak już mówiliśmy, jest to Dom Juliuszów, Brutusów i Scypionów. Na tym etapie rozgrywki mamy też możliwość wybrania celów określających nasze zwycięstwa. Możemy rozegrać standardową kampanię, w której zadaniem jest podbić Rzym i zapanować nad minimum pięćdziesięcioma prowincjami, lub rozpocząć krótszą wersję batalii, stawiającej przed nami zadanie unicestwienia określonego wroga i podbicia piętnastu prowincji. To jak już wszystko zobaczyliście w naszym gameplayu, tutaj no, na razie nic więcej nie powiem, chyba że można zagrać we, we dwóch można.
Ale zachęcamy tutaj do grania oczywiście.
No. I tak się następnym razem nie rozjadę, bo jestem słaby w tych bitwach, tylko miałem lagi.
A ja za to wymyśliłem wspaniałe taktyki.
Tak, można swoje taktyki wymyślać. Oczywiście oficjalnie nie można, ale jak się pomyśli, ułoży oddziały, to można. Ale już sami zobaczycie, grając w tą grę.
Zostawiamy to w waszych rękach, z tej strony Wrona.
I Xavier.